Czym są prebiotyki, probiotyki, kiedy i dlaczego warto je stosować, należy je stosować. Oczywiście często, czy to w reklamach, czy to u lekarza słyszymy, że w czasie na przykład brania antybiotyku, problemów żołądkowych należy stosować prebiotyki, probiotyki. Ale czym one są, jak działają i dlaczego powinniśmy je stosować? Probiotyki, czyli produkty, preparaty żywieniowe, które zawierają hodowlę żywych drobnoustrojów, które posiadają pozytywny wpływ na nasze zdrowie. Mogą być to na przykład pojedyncze albo też kilka rodzajów tych drobnoustroi. Oczywiście w sposób naturalny występują one w naszym układzie pokarmowym i spełniają tam kilka takich zadań i same też muszą spełniać kilka warunków. Produkują kwas mlekowy, muszą być odporne na działanie układu pokarmowego i muszą mieć zdolność przylegania do nabłonka jelit, żeby po prostu nie były szybko usuwane. Probiotyki są na przykład w fermentowanych produktach mlecznych, jogurtach, kefirach i także oczywiście w takich specjalnych preparatach, środkach, które możemy kupić na przykład w aptece. Ale co robią, po co nam są potrzebne probiotyki? Probiotyki to lepsze trawienie. Gdy stosujemy antybiotyki, chronią naszą mikroflorę, chronią te nasze bakterie w jelitach, pomagają wzmocnić odporność. Skuteczniej wykorzystywane są pochodzące z pożywienia witaminy i minerały. Czyli po prostu, kiedy bierzemy antybiotyki, te probiotyki są niejako taką osłoną, wsparciem dla naszej mikroflory w jelitach, w układzie pokarmowym, żeby nic im się nie stało, żeby działały w ten sposób, co trzeba. Natomiast prebiotyki to składniki żywieniowe nie będące trawione przez nasz organizm, ale mają one inne bardzo ważne zadanie. Powodują wzrost i pobudzają działanie bakterii będących w naszych jelitach. Oczywiście tych dobrych bakterii. I to właśnie te prebiotyki pomagają tym bakteriom rozmnażać się, działać w odpowiedni sposób, są niejako dla nich pożywką. Czyli i probiotyki, i prebiotyki są bardzo ważne dla naszych organizmów, zwłaszcza w czasie problemów jelitowych i w czasie stosowania antybiotyków, tak żeby ten nasz organizm działał tak jak trzeba i żeby chronić go w maksymalny możliwy sposób. Dziękuję za uwagę, oceń, skomentuj, zasubskrybuj. Jeśli masz możliwość, poleć, opublikuj, pokaż znajomym ten materiał, czy też inne znajdujące się na kanale. Każda Twoja aktywność będzie ważna dla kanału oraz dla mnie. Dziękuję za uwagę.